Cześć! Pewnie jeśli trafiłeś na ten kanał, interesuje Cię Minecraft. Dlatego zapraszam Cię do oglądnięcia mojego zwiastunu. Na moim kanale głównie znajdziesz Minecrafta, więc jeśli interesuje Cię taki content, to zapraszam Cię do subskrybowania oraz zostawienia dzwoneczka. Oprócz tego znajdziesz tutaj wybuchy. Zapraszam Cię również na live'y, które nie odbywają się zbyt regularnie, ale są. Śmieszne piosenki zagrane przeze mnie na gitarze.
Jeden chciałby być żołnierzem, drugi chciałby być papieżem, jeden ładny, drugi brzydki, a ja kocham twoje cycki. Bym nosił morogacie, albo żyłbym w celibacie, to bym uciekł, byłbym szybki, aby zmacać twoje cycki.
Reszta niebawem. Trzymajcie się, cześć!